No, witam Was bardzo serdecznie na spacerze takim zimowym, bez śniegu, pod amfiteatr w Lipniku. Tu za chwileczkę będziemy widzieć starą leśniczówkę. Mglisto, mroźnie. Już widać obiekt. No ale coś tam na amfiteatrze dubali. Zobaczmy, co tam zrobili. Będziemy widzieć. Czy tak sobie obejdziemy. Ciekawe, czy to wyremontują. Zobaczymy. No. Ładnie to wygląda, no ale to już popada w ruinę. Pomalutku. Jak widać. Tu była kiedyś fontanna, gdzie tam butle są. No, ciekawe. Tu coś zostawił. Tak to wygląda. Jeśli chcecie coś więcej o tym budynku, to wpiszcie sobie w internet leśniczówka w Bielsku Białej, Lipnik. Tam wam się wszystko oczywiście pokażę. To jest słynny architekt, projektant, wybudował to, no wiadomo, za czasów austriackich. E, tu wcześniej stał jakiś pałacyk. Jeszcze wcześniej. Został po prostu rozburzony, rozwalony. No i na tym miejscu wybudowano tą leśniczówkę. Pałacyk Habsburgów, no może się mylę. Ale tu widzimy, że tu chyba ktoś już jest okno otwarte. Przez to okno ktoś prawdopodobnie tutaj wszedł, bo widzimy, siatka też jest rozwalona. Jest okno otwarte. Hmm. I tak to wygląda. Z tej, a nie z innej strony.
No i idziemy dalej. Tam widać stawy. Troszeczkę dalej. Też były takie budynki, takie stodoły kiedyś. Ale to już popadło w ruinę. Jeszcze nawet gdzieś było fundamenty. No, stawy zamarzły. No i tak to wygląda. Idziemy dalej. Tu mamy grób nieznanego żołnierza. No jak za dziecka pamiętam, to był tutaj. On był tutaj, z tej strony. Tu był krzyż. Teraz jest z tej strony. Tak to wszystko wygląda. Nie wiadomo, czy Polak, czy Rusek, czy Niemiec, ale człowiek. Widzicie taką białą tam poświatę. Tam właśnie te staw zamarznięty jest. No i tak to wszystko wygląda jesienią, zimą. Jesienią no jeszcze liście spadają, a tu już mamy zimę bez śniegu. Też uroczo, no. W każdą porę inaczej po prostu las wygląda. W każdej porze roku jest inaczej. Każdą porą roku. No i tak. Tu widzimy, coś już robili, bo widzimy takie drzewa jeszcze ze znakiem szlaku niebieskiego powycinane. Coś tu podrównali. Widzimy maszyny. No tak by złagodzili, bo taka większa górka.
Nie robili nic.
A tu robili pewnie.
Robili drogę.
Takie kurde stoją potężne maszyny. No tutaj coś robili ten, z tym zakrętem, ale tu całkowicie kurwa ścieli.
Tu wyrównali wszystko.
Hmm. Całkowicie jest ścięte. Odwodnienie, bo to jest rura. Chyba nie, nie, nie jest, jest korowek zrobiony.
Te słupy powyrywali stare.
No. Może żeby był dojazd, nie tego ciężkiego sprzętu. Zobaczymy, czy coś na amfiteatrze zrobili. No, zobaczymy.
Gdzie by ci to rozwalili?
No i idziemy dalej. Jaka rura. Ha. Metal, ho? Musieli wykopać. Tutaj. Tu ścieli wszystko zupełnie inaczej wyglądało. Jak było. Prawdziwe wykopki. Sobie teraz tak człowiek myśli, ile tu mogło być jakiegoś czegoś, monet czy czegoś. I tak wszystko zostało przeorane. To nie, kurde. Małą dziurkę się kopie w lesie, zasypuje, a tu... Wow. Robi wrażenie. No i zobaczymy. Tak by dotąd było tylko zrobione.
Drogę robili, a myszkę na plecy po...
No jesteśmy. Ale tam, że coś mieli po prostu, była coś konstrukcyjnie. Coś miało być inaczej zrobione.
No ale tam nie jest już zrobione.
Zobaczymy. Jeszcze zobaczymy.
Ale puszek pierdolę.
No tu kurde dopiero zrobili, a, a już jest tyle śmieci. To masakra. Trzeba patrzeć pod spód. Gdzieś tu fajny scyzoryk znalazłem. Schowali. Tu było takie duże gniazdo szerszeni. Straż pożarna tu była. No i to po prostu likwidowali. No był kamienny amfiteatr zbudowany chyba między pierwszą a drugą wojną światową, chyba w latach dwudziestych. No, historia... Tylko te schody zostały oryginalne, a tak to ten amfiteatr był taki kamienny. No i coś tu próbują robić.
Kiedyś tu odbywały się imprezy. Było fajnie, no. Jeszcze pozostałość starego słupu energetycznego. To znaczy, że prąd był, światła. Ludzie się bawili, różne pikniki, festyny. Ale od jak nie czterech lat, jak ruszyli z budową, to jedna firma plajta, druga, trzecia, czwarta, przetarg. Teraz podobno jakiś ogłosili. I tyle milionów już na to poszło, a mogli po prostu odnowić to, co było. Był leśny, piękny amfiteatr. Dużo drzew powycinanych zostało dookoła. No ale my już nie mamy ingerencji. Tak jakby to powiedzieć. Oni wiedzą, co mają robić. A my ludzie tylko jesteśmy pionkami. Jeszcze wam na końcu pokażę tablicę. Czy nie tą, ale to też jest taka pewnie, że teren budowy. Ten wzbroniony. Jeszcze tu kiedyś dziesięć lat temu siedziałem i tu piwo piłem, jeszcze był ten stary amfiteatr. A pamiętamy, na te festyny przychodzili, na imprezy, jeszcze jako dzieci. Ile my mieli? Ja miałem, nie wiem, może dwanaście trzynaście lat. Wszystko się zmieniło. Ale cóż. Idziemy sobie jeszcze po schodkach. A, tu jest taki potok. Tak to wygląda z tej strony. I jak widzimy, te kamienie odklejają się, spadają. Hmm. Teraz to zauważyłem, tak nie zwróciłem uwagi na to, że to wszystko się odkleja. Masakra. I tam leżą podklejane. Tam nawet ktoś ognisko chyba robił. Był kamienny, mogli odnowić. Tak to wyszło. Jeszcze tam wyjdziemy sobie po schodach do góry.
Albo po tych. No, tylko się odkleja. Bo rzeczywiście jak to było, jakby było to tak już zrobione, tak jak tutaj zaprawione, to by się nie odkleiło. A patrzcie tam, że też się odkleja, to nie, za, niezarobione się odklejają. Tak samo jak tu. Tak, z po tej kamień jak co chodzę, też się ruszają. To znaczy, że jakby to było dobrze zrobione, to by to było. No i tak. Bo te, co się odklejają, to nie są zarobione, nie? Bo te, co są zarobione, to się nie odklejają.
Ale to i niektóre się... Teraz wyrwałem jednego.
No ale te, no bo ja też stanąłem, to się ruszają niektóre.
No.
Bo no nie są zarobione, nie?
Dobra, idziemy, nie?
No. Jeszcze tak stanę na środku. Bo tu widzisz, o, jak odpadł. No tak by to wyglądało. Dało tam jakby była scena. No super. Jakby to było zrobione. Tak ma być. Jeszcze pójdziemy zobaczyć na tą tablicę, ile to kosztowało. Przed jeszcze tym, zanim to upadło. Tu macie. Ile milionów. Ile to jest? Całkowita wartość dwa.
Milion.
A na dole całkowita dwa.
Dwa, dwa miliony czterysta.
Hm. No i tak. No i tak będziemy kończyć taki leśny spacer. A niedokończony amfiteatr. No zobaczymy, czy coś ruszy na wiosnę. Tak na razie, tak byłem cztery pięć lat, no to wszystko jest tak jak jest. Tylko tą drogę tutaj, ale może coś ruszy, bo jak tą drogę zaczli robić, no.
No, tak, pokazywali.
Miałem dzisiaj iść na wykopki, no ale rano minus sześć. Może w przyszłym tygodniu zobaczymy. Tak więc dzięki za oglądanie.